Siemanko, dzisiaj coś innego, czyli robimy mały unboxing tej oto myjki ultradźwiękowej, której tu widzicie, firmy VEVor. Sam jestem ciekawy efektów. Przygotowaliśmy kilka od mniej brudnych do bardziej brudnych elementów tutaj z warsztatu. Pozbieraliśmy z całego tygodnia różne elementy, część niemytych narzędzi. Zobaczymy, jak taka myjka ultradźwiękowa sobie poradzi. Jak widzicie, jest spora, więc kilka większych elementów powinno wejść, także komisyjnie otworzymy karton. Zobaczymy, jak to wygląda. Często gęsto się to w tych czasach jednak przydaje, ze względu na to, że trafiamy różne chłodnice EGR-u, różne EGR-y, różne zawory, w których tak naprawdę możemy tylko powierzchownie wyczyścić, natomiast no, myjka ultradźwiękowa powinna pomóc nam, jako, że tak powiem, właścicielom warsztatu i pracownikom, powinna nam pomóc w tym, że pewne elementy będziemy czyścić, a nie wymieniać. Ze względu na to, że jak wiecie, teraz chłodnice do różnych nowszych modeli samochodów są bardzo drogie, nie jest to tani element i ze względu na to stwierdziliśmy, że taka myjka ultradźwiękowa w tej chwili jest nam niezbędna. Tak wygląda unboxing. Mamy tutaj pokrywkę pokrytą folią. Lecimy po kolei. Na razie będę rzucał na ziemi, za chwilę posprzątam. Odkleję folię już może później, nie będę teraz pokazywał Wam na antenie, że tak powiem, na filmie, ze względu na to, że to nic ciekawego, zwykła pokrywka najprawdopodobniej z kwaśnej blachy. Instrukcja obsługi. Tak to wygląda. Mamy pokazane tutaj wszystkie wymiary, jakie występują te myjki, bo są w różnych rozmiarach i w różnych litrażach. Zależy, do czego potrzebujecie. Tak to tutaj wygląda. Mamy kosz, dzięki któremu możemy wyciągać oczywiście kabel zasilający, bo tutaj mamy na 220. Mamy tutaj kawałek teflonu, rurki chyba spustowe, jak się dobrze nie mylę, że spuszczamy sobie później rureczką z tego ten brudny płyn. I to jest chyba rurka, o której wspomniałem, do spustu brudnego płynu, do wiaderka czy do jakiegoś tam innego naczynia. Tutaj mamy kratownicę, o której wspomniałem, czyli możemy pokładać sobie tutaj brudne elementy, nie wkładając rąk, wyciągamy do góry. No i teraz zobaczmy, co tutaj mamy. To jest chyba całe serce naszego przedmiotu. O, folię wyciągnę i próbuję to położyć. To jest ciężkie, słuchajcie. O, tak to wygląda. Położę chwilowo na ziemi. I wciągnę folię. Tu mamy zawór, tak, i to jest teflon do najprawdopodobniej wkręcenia tutaj tego zaworka, żeby można było połączyć to razem z tym wężem łatwiej, żeby było spuszczać, zależy kto jak komu. Ok, także teraz bierzemy się za przygotowanie wody. Musimy tutaj najlepiej gorącą wodę przygotować. Wlejemy do naczynia, zalejemy też aktywną pianę do tego, do czyszczenia silników i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, nasza myjka stoi sobie już bezpiecznie na stoliku. I tutaj mamy cały manipulator, czyli mamy włącznik, ustawienia czasu, na jak długo ma pracować w ultradźwiękach. Tutaj mamy temperaturę aktualną i jaką ustawimy.
Czyli tutaj ja tu dałem już gorącą wodę, podgrzałem ją troszkę razem z chemią. Także ona już zmieniła trochę kolor ta woda. Także tu mamy gorącą wodę, żeby szybciej to było troszeczkę i nie czekać na podgrzanie przez myjkę, bo z tego co tam się dowiedziałem, to po prostu to trochę trwa. Lepiej dawać od razu gorącą wodę. Jeżeli mamy wodę do ponownego użytku, no to niestety musimy czekać, aż fizycznie nam tej grzałka podgrzeje. Kamil, weź wlewaj pierwszą turę oficjalnie. Wlejemy, tu mamy 22 litry tą myjkę. O, paruje woda gorąca, fajnie. Generalnie jeżeli chodzi o chemię, no to jest chyba dowolność. My stosujemy tutaj plaka, aktywną pianę. Myślę, że jeszcze to małe wiaderko możemy dolać. No i za chwilę pokażę Wam przygotowane brudne elementy. Jeżeli chodzi o brudne elementy, które przygotowałem, no to tu mamy zawór EGR-u. Tak to wygląda, nieczyszczone, tak jak zjechało z auta, tak też będziemy sobie będziemy to wrzucać. To jest uszkodzone, więc tak naprawdę wrzucamy całe, nie będę się zastanawiał nad elektroniką. Mamy tutaj simmering wału korbowego, tu mamy z Volkswagena też takie to wszystko brudne, umaźgane. Mamy tutaj jeszcze EGR z jakiejś renówki, to też jest generalnie uszkodzone, więc tutaj też nie będziemy się jakoś super zastanawiali. Zobaczcie, jak to wygląda w tej chwili. Naprawdę nic my tutaj nie czyściliśmy, wyciągnęliśmy i nic nie ruszaliśmy, bo był wymieniony nowy. Tu jakaś nasza miska taka turystyczna, w której coś tam się myje. Podstawa filtra olejowego z Audi. Tutaj może nie ma jakiegoś super nagaru, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jest też brudna, okurzona w takich podstawowych rzeczach. Trochę śrubokrętów z brudnymi rączkami. To teoretycznie powinno być wszystko pomarańczowe. Jak widać, jest stosunkowo czarne. Jakieś pędzle, które są z plastikowymi końcówkami do czyszczenia właśnie, do wydrapywania z jakichś misek, takich elementów. Także tego, co tutaj używamy. No i to na tym spróbujemy przetestować to wszystko, jak to będzie działało. Tak wygląda przygotowana myjka. No i teraz spróbujmy komisyjnie zrobić pierwsze uruchomienie. O, coś klikło. Mamy już temperaturę wody. Z tego co czytałem, najlepiej około 60 stopni, żeby miała. 60 a 41 ma, czyli jakby musimy jeszcze chwilę poczekać, żeby to podgrzało te parę stopni. No i dajmy sobie, myślę, ustawimy sobie na, no przykładowo, no nie wiem, na 12 minut cały ten nasz proces czyszczenia, ten pierwszy etap przynajmniej. Wrzucimy na początku te łatwiejsze rzeczy, czyli te narzędzia plus jakiś tam simmering, te takie mniej zabrudzone, a potem zobaczymy resztę. Albo może nie, może wrzućmy wszystko naraz i będziemy na raty po prostu wyciągali. To ustawimy sobie tutaj na powiedzmy 20 minut. Tutaj mamy już włączoną grzałkę, trzeba włączyć, tak? Ok, żeby nie traciło temperatury. Słuchajcie, uczę się dopiero, także musicie mi wybaczyć.
Damy na powiedzmy do 20 minut i teraz poczekam, aż się tutaj podgrzeje do tych tam powiedzmy 50 paru stopni i zobaczymy, jak to będzie się dalej tutaj procesowało, jak to będzie wyglądało. Teraz traci temperaturę chyba dlatego, że urządzenie jest chłodne. O, już podnosi się. Myjka dogrzała się do 54-5 stopni, tak już wachluje, także mamy 55 stopni, które zamierzałem osiągnąć. No i co? Powoli zaczynamy wkładać. Otwieramy naszą kapsułę czasu, ustawimy tutaj na 20 minut i będziemy po trochę wyciągać to tam, nie wiem, co parę minut, dosłownie co 5, co ileś minut będziemy wyciągali. Tak, pierwszą miseczkę wrzucimy. Taką naszą, o, niech się tam smaży, gotuje. Mamy EGR z chyba Golfa 7 albo 8. No i tu nasze narzędzia. O, pędzelek. Zobaczymy, co to pokaże, co to zrobi. Wrzucamy i zaraz zaczniemy gotowanie. Teraz zobaczymy, czy nam się zmieści wszystko naraz, czy nie zmieści się. Ale spróbujemy. Trochę narzędzi. Tak wygląda ta rurka, o której Wam mówiłem. Ona jest na razie tak, przykręciłem ją obrazowo, żeby później można było sobie do miski spokojnie tutaj spuścić. Tutaj mamy jeszcze te miski i to. Nie wiem, zmieści nam się to?
No, podstawa może nie wejść.
Podstawa może. No to podstawa jest w sumie najbardziej chyba czysta z tego wszystkiego, więc na razie tą podstawę odpuścimy. A jeszcze ten simmering możemy tutaj jakoś, może upchamy. Simmering się upchał. O, simmering się upchał i zamykamy wieko. No i teraz mamy ustawione 20 minut i odpalamy. O, nie wiem, czy jest słyszalny ten dźwięk, ale tak piszczy. No i zobaczymy za jakieś 10 minut. 8,5 minuty za nami. Zobaczymy, jak to wygląda. Taka piana, trochę oleju. Gwiżdże to wszystko, obąbelkuje nawet. Tak to, słuchajcie, wygląda. No dobra, jeszcze damy ile? No dajmy jeszcze tę minutkę z hakiem. Zatrzymamy zegar i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra. Czas stop na chwilę. O, cisza się fajna zrobiła. Pokrywka out. I tu zaraz będziemy... O, jakie to ciepłe. Dobra. Przygotowaliśmy tu jeszcze takie dwa kształtowniki, żeby to wyciągnąć i położyć pod to. Będziemy oglądali, jak to wygląda przez pierwsze 10 minut pracy. O, uwaga, bo mi uciekła kamera. Skupiłem się na tym, co trzeba. Dobra, mamy takie kształtowniczki. No i możemy sobie powoli oceniać, jak to wszystko wygląda. Co tu się wydarzyło.
No miseczka, no domyta.
No, miseczka ładna po 10 minutach. A była taka czarna. Simmering. Zobaczcie. No też się wydaje bardzo ładny. Nie ma co powiedzieć. Fakt, że to jest wszystko do wyrzucenia. Zobaczmy, jak wygląda ten EGR. No tutaj jeszcze wrócimy go na 10 minut.
Może jeszcze mu potrzebny trochę czasu.
Fakt, że on tutaj długo już leży, on jest zaschnięty bardzo. To nie ma co powiedzieć.
Pędzelki też całkiem fajnie domyte. Gdzie one też były bardzo brudne. Śrubokręty. Tak to wygląda. Te czerwone ładnie też podomywane. EGR.
Jeszcze mu troszkę czasu potrzebne.
Także jeszcze możemy go faktycznie z zewnątrz fajnie wygląda naprawdę. Tu z zewnątrz już bardzo ładnie się to wszystko prezentuje. No w środku jeszcze musi chwilę poleżeć, ale to też naprawdę leży dłuższy czas, że tak powiem, na złomie już do wyrzucenia. Te rączki, które też były już naprawdę zabrudzone, są w takim stanie niezłym. Nieźle wyczyszczone. No dobra, włóżmy to jeszcze na 10 minut i zobaczymy, jak to będzie działało. Te dwa elementy, tak podjęliśmy taką decyzję, że te śrubokręty to wszystko już jest w miarę fajnie domyte, więc zostawimy jeszcze te dwa elementy, zobaczymy, co się z tym stanie po tych kolejnych tam 10-12 minutach, powiedzmy, damy jeszcze chwilę. Fakt, że z zewnątrz to naprawdę już bardzo fajnie wygląda, czyste, tu już zero brudu. W środku wiadomo, no nagar największy, więc no tutaj nie spodziewajmy się może wszystkiego, no ale żeby wszystko naraz zeszło, no zobaczymy. Miejmy nadzieję, że to wszystko jeszcze doczyści. Dobra, zakończyło się, czyli te nasze 12 minut, które jeszcze tam zostało. Dołożyłem minutkę. No i zobaczymy, jak to wygląda, ten EGR. Już te nasze pałąki. Troszkę wyżej, ok, mamy jedno, mamy drugie, to gorące. Dobra, to się udało, wyłączamy maszynę. A, przepraszam, to włączyłem. Ok, no i zobaczmy, jak to wygląda z zewnątrz. Powiem szczerze, że bomba. Od tej strony też bardzo ładnie i powiem wam szczerze, my tutaj w ogóle tego nie czyściliśmy wcześniej. Z tego, co też wiem, powinno się to chociaż z grubsza ten taki nagar powyrzucać z tych EGR-ów i tak dalej, ten taki największy.
No i to zaschnięte stare.
Zaschnięte stare, to już leży naprawdę na złomie trochę czasu. No tutaj faktycznie jakby się to popracowało nad tym wcześniej trochę, czyli powydrapywanie tego ze środka, to na pewno by to było dużo lepsze, ale z zewnątrz powiem szczerze, że petarda. Wszystko czyściutkie, ładne. Tutaj tak naprawdę przypuszczam, że jakby szmatką to już przetrzeć, no to schodzi samo palcami. To już nie ma, to wszystko schodzi, tak naprawdę tylko wystarczy szmatką przetrzeć. A jak tutaj w tym większym nagarze? Nie, tutaj troszkę jest zalepione, no ale to mówię wam, że to leży naprawdę długo, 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 to już miało prawo zaschnąć. Ale spójrzcie, jak to z zewnątrz wygląda, no jak nowe. Naprawdę wygląda wszystko jak nowe. O, tak to wygląda. Generalnie uważam, że bardzo fajny zakup i wydaje mi się, że wszystkie chłodnice, takie rzeczy to powinno dawać radę, żeby to wszystko doczyścić. Dobra, także jak widzieliście, jak się sprawdza taka myjka, tak naprawdę dopiero się też tego urządzenia uczymy, także na pewno z czasem będziemy próbowali przy większej temperaturze, z inną dawką chemii. Tutaj zrobiliśmy praktycznie minimalny stopień chemii na względem tego litraża, który to jest, ale uważam, że na 10 minut, czy tam 20 do 20 minut takie elementy naprawdę bardzo fajnie to wyczyściło. Gdybyśmy się do tego przyłożyli wcześniej, żeby ten od grubsza nagar oderwać, to na pewno byłoby dużo lepiej. A ostatnia sprawa jest taka, że mamy ten praktyczny kranik tutaj z tej strony, który jest założony, no i tu jakąś starą miskę wkładamy, zaworek przekręcamy i spuszczamy brudny płyn. Także uważam, że to jest bardzo wygodne, nie trzeba z tym walczyć.
W tej chwili nie będę spuszczał wszystkiego, bo jeszcze korzystając z chwili czasu i chwili okazji, to wymyjemy sobie po prostu wszystkie narzędzia warsztatowe, które mamy takie zabrudzone, a potem ten płyn oczywiście spuścimy, no i uzupełnimy to wszystko nowym. Z tej strony ja serdecznie polecam ten produkt. Uważam, że to jest naprawdę fajna rzecz, mając warsztat i w tych czasach, w których naprawdę wtryskiwacze benzynowe zapychają nam się głowice, ludzie, którzy robią jakieś gaźniki, motocykle, tego typu rzeczy, chłodnice EGR-ów, same EGR-y i te wszystkie elementy, które są bardzo precyzyjne, a nie możemy wejść w środek. Uważam, że takie coś jest właśnie dla tych ludzi, którzy coś takiego przy takim czymś pracują, konstruują, czy chcą naprawiać, czyścić. Jeżeli chodzi o produkt, będziecie mieli dokładne linki w opisie filmu, macie 5 bądź 6 różnych myjek o różnych gabarytach, od mniejszych do większych. I oglądając ten film macie też w opisie kod rabatowy na 5% na wszystkie produkty firmy Vevor. Także jak najbardziej można z tego skorzystać, zawsze parę groszy zaoszczędzicie. Zapraszam Was do zakupów i wszystkiego dobrego. Zapraszam do kolejnych materiałów. Cześć!